osiemnaście punktów Miedź Legnica w konfrontacji wyjazdowej. Żółtą kartką ukarany został zawodnik Śląska Wrocław grający z numerem dwudziestym trzecim Władimir Czap.
Jak Ci się podobał Twój debiut w drużynie Śląska?
Fajny debiut jest, no, fajny debiut. No.
A co sądzisz o kibicach Śląska Wrocław?
No, dobry kibica, Śląsk ma do, bardzo fajny kibica, na pewno.
Ze mną jest bramkarz Śląska Wrocław, Radek Janukiewicz. Co zadecydowało o dzisiejszym zwycięstwie?
No, chyba większa determinacja, wiadomo, był to mecz walki, my też może nie zagraliśmy jakiegoś e, super spotkania, ale cieszą punkty na inaugurację trzy jeden, najważniejsze.
Jakie rady dawał wam trener przed meczem?
Na pewno, że nie będzie to łatwy mecz, że trzeba walczyć o każdą piłkę i wtedy na pewno wygramy, bo jesteśmy lepszym zespołem.
Co zadecydowało o zwycięstwie w tym meczu?
No myślę, że jesteśmy zespołem bardziej doświadczonym i myślę, że naszą spokojną grą yy, przeważyli, przeważyliśmy szale na swoją korzyść i myślę, że to było głównym powodem naszej wygranej.
Jaka atmosfera jest w zespole?
Bardzo dobrze atmosfera, na pewno, bardzo dobrze. Super, wszystkie kolega bardzo sympatyczne, no, bardzo dobry kolega, na pewno.
Zdobyłeś dzisiaj bramkę, możesz opisać tą sytuację?
Yy, bodajże był rzut rożny dla Miedzi, Radek złapał piłkę, wyszliśmy z szybkim kontratakiem, Tomek Szewczuk przedarł się prawą stroną boiska, dośrodkował piłkę, ja, mi się udało zamknąć akcję i strzeliłem gola.
Śląsk Wrocław pokonał Miedź Legnicę trzy do jednego po bramkach Kaczorowskiego, Wana i Pokornego. Zakończymy relację kibicowskim wierszykiem. Trzej królowie wielkich miast, Śląsk Wisełka, Lechia Gdańsk. Dziękuję za uwagę, Radek Kwiatkowski.